Zniszczył moją konsolę, więc ja zniszczyłem jego życie. Mój ojciec roztrzaskał moją konsolę, więc ja odebrałem mu wszystko, co kochał. Dla niego to może był tylko sprzęt, kilka kabli i plastik, ale dla mnie to była jedyna odskocznia od koszmaru, jaki fundował mi każdego dnia, bo po rozwodzie z mamą przestał być ojcem, a stał się obcym człowiekiem, wracał pijany, śmierdział wódką, czasem krzyczał, czasem mnie bił, a czasem udawał, że nie istnieje. A jedyne miejsce, gdzie czułem się wolny i szczęśliwy, to był ekran i pad w moich dłoniach. Aż pewnego wieczoru wyrwał konsolę z kontaktu i rzucił nią o podłogę. Kawałki plastiku rozprysły się jak odłamki moich marzeń. Spojrzałem mu w oczy i powiedziałem tylko: zapamiętam to. Nie krzyczałem, nie płakałem. Wiedziałem, że kiedyś nadejdzie dzień, gdy oddam mu to, co zrobił. Minęły lata. Wyprowadziłem się, zbudowałem własne życie, a on udawał, że nic się nie stało, że ma prawo do nowego początku. I wtedy dowiedziałem się, że bierze ślub, nowa kobieta, nowe życie. Uśmiechnięty, dumny, jakby całe zło można było zakopać pod krawatem i obrączką. Ale ja nie zapomniałem. Nigdy. I pewnego dnia wziąłem telefon. Znalazłem jej numer. Napisałem. Na początku była ostrożna, nie wiedziała, kim jestem, bo nawet jej nie wspomniał, że ma syna. Ja byłem dla niej obcym facetem, ale szybko zamieniliśmy wiadomości w spotkania. Spotkania w kolacje, kolacje w noce, a noce w coś więcej. Miesiące mijały, aż pewnego ranka usłyszałem w jej głosie panikę. Spóźniony okres. Test ciążowy pozytywny. Jej łzy ciekły strumieniami, a ja patrzyłem chłodno, bez emocji. Bo to był moment, w którym historia zatoczyła koło, odszedłem, zanim zdążyła zrozumieć, co się wydarzyło. 9 miesięcy później w szpitalu trzymała dziecko w ramionach, a obok niej stał on. Mój ojciec. Mężczyzna, który myślał, że odbudował swoje życie, szczęśliwy aż do chwili, gdy spojrzał na ekran swojego telefonu i zobaczył wiadomość ode mnie. Zapamiętaj to. Podniósł wzrok, rozglądał się nerwowo jak zwierzyna ścigana przez niewidzialnego łowcę. Nasze spojrzenia prawie się spotkały, ale w tym momencie ja już odchodziłem, znikając, zostawiając go samego z ciężarem prawdy, że to, co roztrzaskał tamtej nocy, wróciło, by roztrzaskać jego świat.